Cześć! Dzisiaj chciałam pokazać Wam dwa proste przepisy na masę plastyczną, z której później będę robić ozdoby na choinkę. Do zrobienia pierwszej potrzebujemy szklankę sody oczyszczonej, pół szklanki skrobi ziemniaczanej i 3/4 szklanki wody. Wszystkie składniki łączymy w rondelku i podgrzewamy do momentu uzyskania bardziej zbitej konsystencji. Przykrywamy ściereczką, aby wystygła. Druga masa wymaga troszeczkę więcej pracy. Potrzebujemy sodę oczyszczoną, skrobię ziemniaczaną, oliwkę kosmetyczną lub olejek waniliowy, klej. Ja użyłam wikolu, niestety on po wyschnięciu jest przezroczysty i nie ma takiego efektu. No i krem Nivea. Do miski wsypujemy 2 łyżki skrobi, dodajemy łyżkę oliwki kosmetycznej, a następnie dokładnie wszystko mieszamy. Dodajemy 2 łyżki kleju, szczyptę sody oczyszczonej, no i ja tutaj dodałam też olejek waniliowy, by zniwelować zapach kleju. Możecie też dodać łyżkę soku z cytryny. Mieszamy wszystko najpierw łyżką, a potem ugniatamy rękami, tak jak kruche ciasto. Dobrze też posmarować ręce kremem Nivea, dzięki temu masa nie będzie się tak przyklejać. Jeżeli czujecie, że masa nie za bardzo się lepi, dodajcie troszeczkę skrobi, a jeśli jest zbyt sucha, no to kleju. Przyznam się szczerze, ale trochę namęczyłam się gniotąc tę masę.
Na stole kładę folię aluminiową, smaruję ją kremem Nivea. Masę rozwałkowuję za pomocą starego dezodorantu, z tego względu, że nie chciałam, aby mój drewniany wałek kuchenny miał kontakt z klejem. Możecie też użyć szklanej butelki, ja takiej niestety akurat nie miałam. Z masy wykrawam różne kształty za pomocą właśnie foremek do ciastek, pierników, a dziurkę robię zwykłą słomką do napojów. Masa schnie kilka dni. Na koniec przywiązuję ją złotą nitką przez zrobioną wcześniej dziurkę. To, co teraz widzicie, zrobione jest z tej pierwszej masy. Moim zdaniem jest dużo ładniejsza, bo ozdoby wyglądają, jakby były pokryte śniegiem. Mam nadzieję, że skorzystacie z mojego pomysłu. Miłej pracy. Pa!